Cześć widzowie, dzisiaj bardzo poważny film. Mój stary wrócił em, z delegacji z kraju smażonego sera, prostytutek i piwa, Czech, naszego europejskiego Meksyku. I, i dorwał tam zielony kozel. I don't fucking know what zielony kozel is. Ale jest zielony. Ma jedenaście napisane. Oby to nie był woltaż, błagam. I nie mam za chuj pojęcia, jak smakuje. Nigdy jeszcze go nie piłem. Crack open. To nie jest jasny nygerek. Ciup. A wezmę go tak, żeby jeszcze potem troszkę go zostało. Coś mi się ulało, więc zetrzemy. Ciup. Mniejsze naczynie dzisiaj. Kolor, jak mówiłem, jasny. Test. Smakuje jak mniej gorzki jasny kozel. Mm. Czyli po prostu jest pyszny. Dobry, no czy gorszy niż ciemny, ale jest dobry. Taki siedem na dziesięć. Um, nie no, osiem na dziesięć. Jakiś żart mogę być o czarnych. No, czarny murzyn chciał murzyn chciał zacząć swoje drzewo genealogiczne i małpa na niego nasrała. Albo czym się różni murzyn od wiadra z gównem? Wiadrem. No. Więc tak. To na tyle w dzisiejszym krótkim odcinku. Mam włos w piwie. Um, wasze zdrowie.